Zajmujesz się branżą e-commerce? Dążysz do perfekcji w logistyce i obsłudze klienta? Z naszym fulfillmentem profesjonalizm spotyka efektywność. Skontaktuj się z nami i wznieś swój biznes na wyższy poziom.
Się do oktagonu w oktagonie numer trzy.
Nasi kochani e, zawodnicy, kibice, rodzice, chcieliśmy podziękować temu gronu naszych sponsorów, partnerów, dzięki którym, słuchajcie, to całe wydarzenie, jak widzicie, ta cała oprawa, to wszystko mogło się wydarzyć po raz już trzeci. I dzięki nim możemy robić takie, takie wydarzenia, dlatego jeżeli mogę Was prosić, podziękujcie i podziękujmy wspólnie im wielkimi brawami, dobra? I chciałem jeszcze oddać głos dwóm naszym gościom specjalnym. Eee, już przekazuję mikrofon.
Bardzo dziękujemy panowie jeszcze raz. E, Zanim wam oddam e, głos, to zapraszam naszych gości specjalnych do przodu. Naszych dwóch Maciejów. Zanim zaczniecie mówić, to my już serdecznie chcemy podziękować. Proszę bardzo, to dla ciebie. Za wsparcie, pomoc, nieocenione rady. Dzięki ślicznie. Proszę bardzo, ta statuetka pamiątkowa dla ciebie.
Dzień dobry wszystkim. Bardzo miło się patrzy na to, jak Alma się rozwija. Jest to niesamowita przygoda dla tych, którzy chcą spróbować swoich sił w M M A, niekoniecznie sięgając po zawodowstwo. I na pewno bardzo dobra okazja na to, by zdobyć doświadczenie dla tych, którzy w przyszłości będą reprezentować swoje kluby i przede wszystkim swoje nazwisko na największych galach w Polsce, w Europie i czego wszystkim życzę na świecie. Także życzę wszystkim powodzenia w dzisiejszych starciach i oddaję głos panom z mojej prawej strony. Wszyscy zwą go Różal, ja osobiście Pisanka, ale ja mogę. Kilka słów, panie Marcinie, poproszę.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, wszystkich szanownych wojowników i wojowniczki w waszym największym krajowym święcie. Życzę wam wszystkim, abyście po zakończeniu tych mistrzostw byli wszyscy zadowoleni. Wygrani z wygranych, ci, którym nie pójdzie, z tego, że daliście z siebie wszystko, że daliście tyle, ile mogliście danego dnia. Pamiętajcie, że nie ma przegranych, to jest tylko lekcja, z której powinniście wyciągnąć wnioski, aby następnym razem dać jeszcze z siebie więcej i osiągnąć sukces. Dlatego życzę wam wszystkim wspaniałych walk, jak najmniej kontuzji, urazów. Moc z wami.
Do walki czternastej w oktagonie numer trzy przygotowują się Krystian Palachu-Senec i Oskar Wapnicki.
Numer cztery. Oktagon numer cztery, do walki numer czternaście. Zapraszam. Mikołaj Wyszyński oraz Andrii Muliar. Do walki numer piętnaście przygotowują się Jakub Kosok oraz Nikodem Juraś. Andrii Muliar ma jedną minutę na stawienie się do oktagonu numer cztery. Andrii Muliar ma jedną minutę do stawienia się do oktagonu numer cztery.
Do oktagonu numer trzy zapraszam Krystian.